Witajcie kochani, zapraszam Was do tego, abyśmy się troszkę poruszali, a więc wstajemy i maszerujemy najpierw w miejscu. Jesteście gotowi? No to start, wszyscy razem. Mocny marsz. Niech się porusza całe nasze ciało. Niech się uśmiechnie. I teraz uwaga, dwa kroczki w prawo, dwa w lewo. Raz, dwa, raz, dwa. Raz, dwa. Bardzo proste to jest. Każdemu się uda dołączyć. Pięknie. I wracamy do marszu. Jesteście gotowi, abyśmy wyruszyli teraz troszkę do przodu? Spróbujemy skoordynować nasz krok z klaśnięciem. Cztery kroki do przodu, cztery do tyłu i zawsze na koniec klaśnięcie. Raz, dwa, trzy. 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 I ostatni raz. I wracamy do marszu. Mam nadzieję, że maszerujecie coraz bardziej ochoczo. To teraz weźmiemy się za nasze kolana i spróbujemy podnosić je troszkę do góry na przemian. Uwaga. Trzy i jedno, drugie, trzecie, czwarte. Ile ja mam tych kolan? Podnosimy. Próbujemy wszystko robić w rytm muzyki. I dodamy teraz rączki, które będą dotykać kolana. To jest bardzo łatwe, więc troszkę sobie utrudnimy. Kolanka pracują jak pracowały, a rączki dotykają kolan, ale uwaga, z równoczesnym, naprzemiennym podnoszeniem ich do góry i próbujcie ze mną. Pięknie, wracamy do marszu. Brawo! No to teraz będziemy chcieli rozgrzać nasze rączki i w rytm muzyki, maszerując, podnosimy je do góry. Raz i w dół, raz i w dół, raz i w dół. Pięknie. A teraz zmienimy. Będzie raz do góry, a raz na bok. Jesteście gotowi? Cały czas maszerujemy. I góra, bok. Góra, bok. Maszerujemy. Góra, bok. Góra, bok. Pięknie. Maszerujemy i robimy troszkę szerszy rozkrok. Zobaczcie.
I spróbujemy się pokołysać tak, żeby kolanka sobie odpoczęły, poczuły taką przyjemną właśnie kołysankę. Spróbujcie w rytm muzyki wszystko. I niżej. Kołyszemy się na boki. I teraz uwaga, dodamy rączkę, która będzie się podnosiła na przemian prawa, lewa do góry. Cztery, trzy, dwa, jeden. Wyciągamy rączkę do nieba, a kolanka się uginają. I wracamy do naszego marszu. No kochani, to były cztery minuty intensywnego maszerowania. Mam nadzieję, że poczuliście, jak to fajnie jest się poruszać w rytm muzyki. Dzisiaj skorzystaliśmy z płyty Power On, którą nagraliśmy właśnie specjalnie dla tych, którzy lubią dużo ruchu. Do zobaczenia w kolejnym odcinku sportowo-muzycznym. Pa, pa!